Nie tylko poznają zasady ratownictwa wodnego czy udzielania pierwszej pomocy, ale przede wszystkim rozwiną swoją pasję do straży pożarnej. W Mysłowicach trwa 15. Międzynarodowy Obóz Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych, który rozpoczął się w sobotę 27 lipca. Na terenie Centralnego Muzeum Pożarnictwa można od kilku dni dostrzec bawiące się dzieci i młodzież zafascynowanych pracą strażaków. Właśnie rozpoczęła się kolejna edycja obozu strażackiego, która jest efektem współpracy partnerskiej pomiędzy czeskim miastem Frýdek-Místek, niemieckim powiatem Enz oraz Mysłowicami. W tym roku gospodarzem jest nasze miasto.
Mam nadzieję, że będą tutaj czuli się bardzo bezpiecznie, bardzo swobodnie i że będą szczęśliwi. Przygotowaliśmy dla nich multum atrakcji, żeby nie były tu zagubione i żeby się nie nudziły.
60 dzieci z Mysłowic oraz 15 z Frýdka-Místka spędzi 10 pełnych atrakcji dni.
Ten obóz się odbywa cyklicznie u każdego z partnerów, czyli tak jakby co 3 lata. Czyli w przyszłym roku zawitamy do Frýdka Místka, za 2 lata będzie on organizowany przez naszych kolegów z powiatu Enz.
Także przedstawiciel strony czeskiej nie ukrywał zadowolenia, że w przyszłym roku organizacja przejdzie w czeskie ręce.
Já bych chtěl poděkovat našim přátelům z partnerského města Myslowice za to, že se zhostili letošního uspořádání setkání mladých požárníků právě zde v Myslovicích a zároveň už nyní se těším na to, že se potkáme příští rok ve Frýdku-Místku.
Organizatorzy przewidzieli wiele atrakcji. Będą zajęcia sportowe, pożarnicze, wycieczki na Jurę Krakowsko-Częstochowską oraz wizyty w różnych ciekawych instytucjach. Obozowicze będą spać w specjalnie przygotowanych namiotach, co z pewnością będzie kolejną atrakcją dla najmłodszych.
Dużo integracji, bo jednak zależy nam na tym, żeby oni się szybko poznali. Mają co prawda aż i 10, te 10 dni, więc dużo zajęć takich integracyjnych, dużo profilaktyki, bo jednak pomimo tego, że są to dzieciaki, też nie wszystkie są związane ze strażą, to jednak to jest kluczowy motyw. Więc dużo profilaktyki, dużo pierwszej pomocy, dużo zajęć pożarniczych, sportów pożarniczych, ale też taki czas na relaks.
Jak na prawdziwy obóz strażacki przystało, nie zabraknie też ogniska, który będzie symbolizował trudną pracę strażaków.
Będzie ogień, ten ogień będzie się gdzieś tam palił do końca obozu, a to, co będzie się działo na obozie, myślę, że to też będzie niezły ogień.